Nauka, eksperymenty i doświadczenia, a wszystko to na świeżym powietrzu. W czwartek przed drugim Liceum Ogólnokształcącym odbył się piknik naukowy. Wzięli w nim udział licealiści i nauczyciele placówki, a także zaproszeni goście ze świdnickich gimnazjów.
Inicjatywa była ze strony uczniów klas pierwszych, żeby zdążyli przygotować odpowiednio całą imprezę. W związku z tym tutaj te pomysły, które się narodziły wcześniej, były przygotowywane przez cały rok po to, żeby jak najbardziej atrakcyjne były te zajęcia. Zajęcia takie, jak widać, pokazowe w praktyce laboratorium na dworze. Tak naprawdę ten piknik naukowy dotyczy różnych dziedzin nauki, bardzo różnych, bo nauka kojarzy nam się głównie z takimi naukami matematyczno-przyrodniczymi. Rzeczywiście one tutaj są, ale nauka to również nauki humanistyczne i takie również pojawiają się tutaj na stoiskach, tak żeby uczniowie, którzy do nas przychodzą, mogli posmakować nauki takiej troszeczkę poprzez zabawę, bo chyba doskonale wszyscy wiemy, że taka forma nauki przez doświadczenie w praktyce, przy zabawie jest chyba najbardziej skuteczna i staramy się regularnie najpierw przygotowywać naszych uczniów, a potem pokazywać to na zewnątrz.